Dobra, cześć wszystkim, przedstawiam nową mapę, oj sorry, yy, no, nową mapę Kuby, a teraz Kuba się wypowie na jej temat.
Elo, elo. Dobra, odkąd poczekaj. Nie wiem, co gdzie zrobiłem. Chodź najpierw z tyłu. Drzwi, te bramy są nadal otwierane. O kurde, lag. No nie.
Ej, nie.
Ja nie umiem przez to przejść.
Ja też.
Przeszedłem chyba. Albo i nie.
Dobra.
Chodź. Prze- Gdzie jesteś?
No koło ciebie.
O. Została usunięta świniarnia. O, i taka wiatka fajna.
No spoko jest.
Ej, a ledwo się traktor mieści tutaj.
Co?
Ledwo się ciągnik tu mieści.
No raczej.
No raczej nie inaczej. Chodź tu. Idziemy. Yy, czekaj.
Wapna dodałeś chyba. A nie, była taka kubka?
Jakie? Co?
Mówię, była taka duża?
Była, da.
Dobra.
Była.
Gdzie, gdzie jesteś?
Poprawiłem wam te nieszczęsne miedzy zasrane. Są wjazdy teraz, o proszę bardzo, chodź tu.
O, dla każdego, żeby było widać.
A cho chodź zobaczysz na drodze.
Gdzie jesteś teraz?
Na drogę chodź.
Ale gdzie? Ja nie widzę cię.
Na drogę główną.
O.
Pola przy drodze są te oznaczone wjazdy śladami takimi o.
O, spoko jest. Dobra, to teraz najważniejsze.
Dobra. Idziemy na nową część mapy.
No właśnie.
O kurde, lag. Sklep jest jak jest.
Jak było.
Skręcamy przy, no jak był, przy tym, przy skupie. O, trzeba. Dawaj kamerzysta, dawaj.
O, tu. Tu jest ładnie.
Gdzie?
No tutaj ten, te drzewko.
No. Pokaż te tekstury realne.
No fajne jeszcze takie. Znaczy no nie no, już w sumie dojrzałe.
A wiesz ile ona waży? O, osiemdziesiąt mega waży jedna tekstura tylko.
No to tak mogłeś nie mówić.
<laughs> Ale nie obciąża gry.
No to dobrze, gdzie jesteś?
Łąka. Tu, dawaj tamtędy. Ej, trochę mi przypomina to górę, ale też takie górki są.
Ale stroma, ale fajna jest taka.
Krzaczki.
Ziemniaczki.
No, dobra.
Teren jakiś tutaj sobie.
Teren jest ładnie.
Lagi mam.
Trudno, dasz radę. Gdzie masz, gdzie jest ten?
No. Dobra.
Prowadź.
W prawo, dawaj. Najpierw do wioski idziemy, wioskę dodałem. O, taka sobie wioska. Lampy świecą, bo nie mogą być gorsze od mapy sobie.
No, raczej. Jeziorko. Tu się pobiera wodę, czy nie?
W jeziorku można nabierać wodę.
No to gitara.
Można też. I w tamtym rowie co, co wtedy też.
Aha.
Kurde, nie wyjdę zaraz.
O, browarek. Ten co u mnie chyba nawet sklep, znaczy.
No i też promocja, widzisz? Jestem taki...
No.
A tu taka dróżka sobie, o.
Ładnie. Dobra, prowadź.
Chodź tu najpierw. No chodź.
Prowadź, no.
Gdzie jesteś? Wbijaj tę drogę przede mną.
No fajne, fajnie wygląda ta droga.
No. Taki sobie długi dojazd.
No.
Czekaj. No dobra.
Dobra, dalej.
Dawaj. Chodź pani. O, tu jest najlepsza chyba część mapy.
Las.
Nie zasuwaj tak. Poczekaj, bo tam przewiniesz, zaraz gwiazdy są. O, w lewo i w prawo, widzisz?
No widzę.
No i w prawo. W prawo!
A, czekaj, gdzie w prawo?
W prawo. Tu dalej trochę.
Aha.
Do łąki.
No i ładnie.
A teraz idziemy w lewo. Idź pierwszy.
Gdzie tu?
No, a gdzie ślepak?
A co to jest?
Ej, chodź, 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 chodź tu, chodź tu. Nie możemy pokazać z tyłu tamtego.
A, dobra.
Wyjazd. Dobra, chodź.
Ładnie.
Jesteś, gdzie jesteś? Wróć do tej dróżki. O, jesteś. Drugie gospodarstwo.
O, super.
Otwierane. A zobacz, czy możesz przejść.
No, ładnie się otwierają. Znaczy, otwiera.
A możesz, można przejść?
No lekko.
O, można. Chodź tu.
Gdzie? Już.
Czekaj, zamknę to. To. Tu macie nawozy.
Czekaj, bo ja cię straciłem.
Ej.
Gdzie jesteś?
Pierwsze drzwi.
No.
Wejdź w pierwsze drzwi i pokaż tam są nawozy. Pierwsze, no.
Hop. O, tu są nawozy.
Tu opryski. Dawaj szybciej, bo czas leci.
Gdzie masz opryski? Tutaj są opryski.
Tutaj przy tych bańkach.
Dobra, co dalej?
W stodole jest tutaj wysypywanie zboża.
Wysypywanie, no.
Czekaj, a tu są nasiona. Ej, kurde.
Nasiona. Co?
Tu były jeszcze worki z, z tymi, z nasionami normalnymi.
Co?
Kartofli. Były też worki z normalnymi nasionami, ale usunęły się. Dawaj tu, z tyłu. Silos. Do kukurydzy.
Fajny też taki jest, du, du, spory.
A, wiesz co?
Co?
Tu zapomniałem jeszcze dodać tego. Dobra, nieważne. Tu super silo wysypuje się.
Dobra, dalej, bo zaraz noc będzie.
Wapno. Wapno, ale nie... Kurde, zapomniałem dodać triggera, nie, nie, zabiję się.
To do poprawki.
No. Świnki. Przeniesione z tamtego gospodarstwa.
No. I zicher.
Wyjazd z tyłu sobie. Eee.
Co?
Nic, nic, no.
O, lampy świecą.
O. Świecą, świecą. Idę zobaczyć do wioski, jak wygląda, bo nie patrzyłem.
No to idę z tobą i kończymy.
No. No.
O, ładnie.
Gites. Chodź tędy, bo... Chodź, do, chodź, bo jeszcze tej drogi nie pokazaliśmy. Chodź. Latarę włącz. Tu jest jeszcze pola. To w dół. Ej, weź przyspiesz czas, bo ten, bo ciemna noc jest i nie widać nic.
Nie wrzuciłem tego moda.
O, to dobra, no dobra. I tu jeszcze mamy taką polną wyspę, ciach, ciach, ciach. No. <clears throat> No i tutaj. I z powrotem jesteśmy, ciach. Dobra, dobra, chodź tu. Kończymy.
No, dobra, to dzięki wszystkim. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Pobierajcie oczywiście więcej niż jego mapę.
No, wiadomo. No, dobra, na razie.
No. Dobra.